Siema moi drodzy, z tej strony Robokamil i dzisiaj gramy w mister Meat dwa, bo dzisiaj wyszło. Więc zaczynamy. O co chodzi? A. Weźmy easy, żeby nie być tacy, żeby nie być tacy słabi, jak byłem w jedynce. Szkoda, że nie ma po polsku. Jak mi się nie uda, to po prostu włączę ducha.
Well, here we are.
So, how are you feeling, sweetheart?
Um, I don't know if I'm sad or happy, really.
Rebecca, the three of us will be together today. How can you be sad?
This is the end of one chapter and the beginning of another in our lives. Come on, let's face it as a family.
Jak film wam się spodoba, bo zapomniałem powiedzieć, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście.
Hello, ladies. Rebecca, is it you? How grown you are already.
Yeah, several years have passed since then.
Eight or ten years now. Time flies.
You are Anthony? Oh, thanks for rescuing my daughter. I will never be grateful enough.
Oh, don't worry. I was just doing my job.
Thank you, thank you, thank you a thousand times.
Oh, because you're a bounty hunter, right? Uh, who is that girl you tried to rescue? Uh, Amelia, right? Tell me. Tell me about what happened to her. She was...
One, two, and three.
Właśnie w takim czasie zostawić łapkę w górę.
Good afternoon, everyone. Oh, good afternoon, Susan.
Trzy sekundy.
Doctor White, You are, uh, <clears throat> very elegant.
Have you noticed my new bow tie? <laughs>
Ahem. Good evening, young ladies. Drink one of these. It will help you through this difficult time.
That's Amelia.
Jestem.
I will go say hello.
Sit here if if you want.
Well, well, everything is ready. <laughs> Ahem. Ladies and gentlemen, you can enter in an orderly manner. Keep quiet, please.
A tego policjanta to nie było.
How did we end up this way?
I feel a little weird.
Zaczynamy rozgrywkę.
Are you all?
<gasps> Co się stało?
Believe it. You all turned into pigs.
Nie mogę wstać. Co się stało? Dajcie mi wstać. O, jaki przystojny. Y. Co mogę z tą zrobić? O, to też bardzo przystojny. Co ja mam tu zrobić?
Hmm. It seems that this drink contained my father's concoction.
O Jezus! Nie straszcie mnie, świnie! Co mogę z tą zrobić? Mogę ci wziąć oksy? Nie. Cześć. A. Hmm. Co ja bym mógł zrobić? Będzie tu strasznie dziwnie. A, mogę przejść. O, a, myślałem, że coś jest ważnego.
Tu nic nie możemy zabrać. Możemy kucnąć. O, jest policjant. Przepraszam pana. Nie masz tego, ty kłamco. A już cię przepraszałem. Co to tam jest? W kiblu można otworzyć. O Jezus, to jest najlepsza rzecz w tej grze. Spuszczanie. Ma animację, wow. Chyba, że te dźwięki go przywołują, tak, tak. Tak też może być. Tu nie ma, tu nie mogę, tu nie mogę, tu też nie mogę. Boję się, zaraz mi wyskoczy mister Meat na ryja. Czy ty ma masz? Dobra, bo uciekasz. Przepraszam cię, ale musiałeś. Musiałem. Mam pierwszy przedmiot, kartkę. Nie działa. Czyli w koszu nie będziemy nic szukać, jak było w Ice Scream jeden. O, wstałeś, widzisz, nie trzeba było się bać. To nie do tego. Wydaje mi się, jakby to były dźwięki z Ice Scream. Tu mogę się... Szafa z Ice Scream. Ale tu nie ma. To co to jest w końcu? Do czego ja mam to użyć? A. A.
Wyszedł. Nie strasz mnie, typie. Ale ty jesteś śmieciem. To nie jest do tego, no to do czego, co ja mam zrobić? Nie wiem, ty coś wiesz może na tym? Dobra, ty patrzysz i tyle. Ty biegasz? Co ja mam zrobić? No to muszę zrobić cięcie. Jestem debilem. O nie. On tu jest. Aha. Czyli to jest jakby on tu szedł. Hej, zabił się. A ja ci to biorę, żebyś się nie bawił tutaj ze mną. O Jezu. Ja tego nie przejdę na tym poziomie, przecież tu nie ma bata. Ale na razie nie było takiego strasznego dźwięku, więc może to nie będzie takie straszne. Jak było w jeden... O, poszedł sobie. Hehe, ja mam pistolet. Tu trzeba będzie odpalić, no. Niestety dużo rzeczy tu trzeba będzie zrobić, a ja jestem nubkiem w takiej gry. W kiblu nie ma nic. Idzie tu. A nie wydawało mi się.
O nie. O nie! Zostaw mnie. Idziesz za mną? Idziesz. Idziesz za mną? Nie idziesz. Podejdź sobie, podejdź, odejdź, odejdź, proszę cię, odejdź. Mam trzynaście minut filmu. Kurde, nie mogę. Czyli tu jest to miejsce, w którym on był. Czyli wejdźmy tu na górę. Ma, a to była amunicja, a ja tu miałem dezodorant, Matko Bosko. Są na górze, te, na dole są te świnie. Spuszczać wody nie będę. Co tu może być? Gdzieś się mogę ukryć? Nie, krzywda jest taka do ucieczki. Mm. Wydaje mi się, że ja tu nic nie znajdę. Przez przypadek nie chciałem spać. Nie spodziewałem się mister Meata. Zamknął mnie, no co za cham. Tu mogę się ukryć, czyli trzeba go jakoś przywołać na pewno.
No, muszę coś znaleźć, żeby... A, dobra. Muszę coś znaleźć, na pewno. A jednak muszę coś znaleźć. A może mogę wyjść tędy? No właśnie. Chyba nie. Co ja mam zrobić? Wywalić krzesło? No nie wiem. Myślałem, że to mamy kraty, te, to znaczy to o to zniszczyć, a chodziło tu o górę ciągle. Jesteśmy w piwnicy. Yy, to znaczy yy, na strychu. Nie, no jaki debil ze mnie. Mam ostatnią noc. Jezus Maria, no. I tu pewnie teraz będzie to niszczenie tego, a nie. Będzie niszczenie tego. Niszcz to. Tak też można. No nie, zepsułem progres. Będę musiał jeszcze raz grać w tą grę. Chodźmy na dół. Na dole nic nie ma. To na górę. Przestraszyłem się świni. Kilka sekund patrzenia na świnię, jakieś ja później się nagle przestraszyłem. Głupia, głupia muzyka, przestraszyłem się. Nie! Ja nie chcę spać. A, czemu to jest zdjęcie Jezusa? Może obrazy? Nie. Myślę, że to nie był dobry pomysł.
Siema. Co się... Nie, nie bij mnie. Siema. Jak tam? Jak tam życie? No nie strzelaj we mnie, no chyba ci coś wzięło, no. Ja stąd idę, nie, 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 nie lubisz towarzystwa, no to dobra, no. Nie musimy. Mm. Pójdźmy do z powrotem. dwadzieścia minut ja w to gram. To jest ta egzekucja. Może będziemy go z powrotem zabijać, to też jest nawet niezły pomysł. Nie bij mnie. Nie, ja nie wiem, gdzie ja jestem, zostaw mnie. Ja nie znam tego miejsca. Ja nie wiem, gdzie ja co mam brać. To nawet nie ma co brać. Przeszkadzasz mi. Tu nic nie ma. No to tutaj jest to. Tu jest coś. Może tu jest coś. Jest coś. Będziemy patrzeć na boksy. mister Boxy. Kurde. Ale ja mam pecha. Ale mam pecha dosłownie. No gdzie to jest jakieś... No, zo... Niemożliwe.
O nie. Ale do czego jest ten klucz? Może gdzieś tutaj? Nie. Do samochodu? Nie. Kible. O, dobra. Niezły pomysł. Coś musi być pod... O, jest coś. A nie. Jezus Maria, no ja mam najwięcej. A dobra. Idziemy na dół. Zaraz, przecież to jest podobne miejsce jakby my. Czy to jest koniec?
I can't believe it. I can finally get out of this place. I need to find help.
Wygrałem. Gdzie ona jest? Serio? Escape complete. You have escaped, but Mister Meat is still controlling the prison. Stay tuned for the next in the installments of the, the, the saga. Thank you for playing. To był koniec, tak szybko, nawet nie... A w sumie to dobrze, bo to jest na moje poziomy yy, gry. Main menu. Więc dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Le... Elo.